Chciałem wam dzisiaj powiedzieć, co to znaczy lefty loosey, righty tighty, bo to jest coś, co mogę powiedzieć, że zmieniło moje życie i mi dużo pomogło w moim życiu. I lefty loosey, zaczniemy, zaczniemy od tego, co to znaczy loose i co to znaczy tight. Bo loose to może być, to znaczy luźne i tight to znaczy powiedzmy ciasne. Okay? To to loosen something to znaczy, żeby coś powiedzmy albo odkręcić, albo zrobić, żeby to było bardzo bardziej luźne. To jest loosen. I potem masz takie słowo jak tighten. I tighten może być albo przykręcić, albo zrobić, żeby coś było bardziej ciasne. I w tym przypadku, jak mówimy lefty loosey i righty tighty, to jest związane z, e, ze śrubami. Okay? E, to, to, to znaczy śruby po angielsku, e, jedna śruba to jest screw. A, e, i więcej niż jedna śruba to są screws. I śrubokręt, jakbyście nie wiedzieli, jest screwdriver. I lefty loosey, righty tighty to jest takie powiedzenie, które dużo pomaga, jak chcesz zapamiętać, w którą stronę musisz przykręcić śrubę i odkręcić śrubę. To znaczy, że zawsze jak chcesz odkręcić śrubę, to musisz kręcić w lewą stronę. Dlatego jest lefty loosey. To znaczy, że jak chcesz, żeby było loose, if you want to loosen the screw, to znaczy, jak chcesz odkręcić, to musisz kręcić w lewą stronę. I righty tighty, przez to, że jak chcesz przykręcić tą, tą śrubę, to znaczy tighten the screw, to musisz przekręcić w prawą stronę. I dlatego mówimy lefty loosey, righty tighty. I ostatnio słyszałem to w telewizji, jak oglądałem jakiś film i tak pomyślałem, ha, poczekaj, chyba po polsku nie ma takiego powiedzenia. I tak pomyślałem, jak Polacy pamiętają, w którą stronę przekręcić śrubę, żeby ją przykręcić i odkręcić. Bo szczerze mówiąc, ja tylko wiem, jak, którą stroną się kręci przez to powiedzenie. Bez tego powiedzenia to nie wiem, co bym zrobił. Po prostu bym nie wiem, się poddał i tak poszedł spać albo coś takiego i bym nic nie odkręcił albo przykręcił. Um, to jak macie problemy, żeby zapamiętać, w którą stronę trzeba przykręcić śrubę, to teraz możecie zapamiętać lefty loosey, righty tighty. Dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był przydatny i że trochę wam pomoże w przyszłości. Jak wam się podobał dzisiejszy filmik, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i napiszcie w komentarzach, co myślicie o dzisiejszym odcinku. Do następnego razu. Cześć!